Dzień dobry Państwu. Otwieram 67. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Choczewo, którą zwołałem na wniosek pana wójta Gminy Choczewo. Stwierdzam prawomocność dzisiejszych obrad na liście szeregu radnych. Nie ma obecny pan Michał Zielaskiewicz i pani Bożena Wzorek. Witam serdecznie wszystkich obecnych Państwa radnych, pana kierownika, a pana wójta nie widzę, przepraszam. Przedstawiam proponowany porządek sesji na dziś. Punkt pierwszy. Otwarcie posiedzenia i przedstawienie porządku obrad. 2. Projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulicy Leśnej we wsi Kopalino w gminie Choczewo. 3. Projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulicy Wiejskiej we wsi Lubiatowo w gminie Choczewo. 4. Projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentu wsi Kieszkowo przy Ambonach 2 w gminie Choczewo. 5. Zakończenie posiedzenia. Czy Państwo radni mają uwagi do takiego porządku? Nie ma, dziękuję. Przechodzimy do punktu drugiego. Projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulicy Leśnej we wsi Kopalino w gminie Choczewo. Pan kierownik Jurek Marcinkiewicz, proszę bardzo.
Dzień dobry. Ja bym chciał na wstępie w imieniu wójta podziękować za możliwość zorganizowania tej sesji nadzwyczajnej. Proszę Państwa, 25 lipca zakończyło się procedowanie procesu legislacyjnego związanego z podjęciem ustawy o zmianie ustawy o zagospodarowaniu przestrzennym. Chodzi o to, żebyśmy mogli to, co mamy w tej chwili zamiar przystąpić do planu, zrobić to według starych jeszcze zasad. Mamy trzy plany, właściwie trzy uchwały o przystąpieniu do miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Tak? Pierwsza, którą pan przewodniczący powiedział, projekt uchwały dotyczy zmiany planu, który jest z 2018 roku. W tym planie, proszę Państwa, mamy błędy, które wskazują na dostępność drogową do terenu określonego 5 KDW, a praktycznie fizycznie takiej nie ma możliwości. Stąd wniosek o zmianę planu w zakresie dostępności spoza terenu tego planu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo mają jakieś pytania, Państwo radni?
Ja jeszcze chciałam tylko tak technicznie zapytać, czy nie można było to, bo to uchwalenie nowego planu, tak?
Tak, nowa procedura cała.
A to jest jakby poprawka tylko do planu istniejącego już.
Tak, ale musi to być jako zmiana istniejącego planu, czyli cała procedura musi przejść na nowo, tak? Mówimy o przystąpieniu do uchwalenia miejscowego planu, a faktycznie to jest związane z procedowaniem całej procedury planistycznej, czyli przystąpienie do projektu planu. Mówimy o trzech działkach, które praktycznie nie można ich zagospodarować, wydać pozwolenia na budowę, bo mamy po prostu dostępność z terenu określonego w planie jako 5 KDW, a to jest po prostu niemożliwe fizycznie.
A co z kosztami opracowania tego planu?
Myślę, że to po stronie gminy, aczkolwiek nie mam wiedzy merytorycznej, więc nie chcę Państwa wprowadzać w błąd.
Czy uchwalenie takiego planu będzie tak samym kosztem, bo to jest tak naprawdę poprawka, a czy koszt będzie taki sam jak opracowanie nowego planu?
Tak. Nie, nie będzie, no bo to jest praktycznie o wiele prostsza tak procedura cała niż uchwalanie planu i całe postępowanie.
Tak, dziękuję. Wszystko? No, ja też mam takie pytanie, bo jednak to jest istotna wiedza. Dotyczy wszystkich trzech planów. Ja w sprawie jednego z tych tutaj projektów trochę byłem wtajemniczony wcześniej, bo byłem na spotkaniu z jednym z panów. Natomiast no, jest istotne dla nas, kto będzie finansował ten plan w związku z tymi chociażby wydarzeniami, które były ostatnio. Dla nas jest to dość istotne. Ten tryb taki nadzwyczajny wprowadzenia tych uchwał rozumiem w związku z wprowadzeniem tej ustawy, która tak, nie znam dokładnie, ale jak się mówi, utrudni znacznie proces prowadzenia zmian w planie zagospodarowania wnioskodawcom. To jednak no, chcielibyśmy wiedzieć, jasno chcielibyśmy chyba wiedzieć, przynajmniej ja, jaka jest formuła finansowania tych planów. To jest jedno pytanie moje. <clears throat> Drugie pytanie jest takie, które nie wiem, może do tej pory nie zauważałem tego w projektach planów, ale jest tam taki zapis, że dopuszcza się etapowanie. Trochę nie wiem, co to znaczy, dlaczego. Wydaje mi się, że kiedyś takich zapisów nie było.
Ja nie wiem, zrozumiałem.
Etapowanie. Jest napisane tutaj w projekcie w uzasadnieniu. Dopuszcza się etapowanie prac planistycznych i mogę się mylić, ale wydaje mi się, że takich zapisów w poprzednich naszych uchwałach nie pamiętam. Czy to jest jakaś nowość, czy może ja po prostu nie pamiętam?
Przypomnę, nie potrafię.
Na samym końcu uzasadnienie.
Na końcu w uzasadnieniu jest, dopuszcza się etapowość.
Ostatnie zdanie.
Etapowość. Co to znaczy etapowość? Dlaczego taki zapis?
Etapowanie.
Może pan wójt wyjaśni.
Panie Przewodniczący, ja rozumiem etapowanie procedury planistycznej jako etapowanie samej procedury.
Tak, etapowanie, etapowanie. Mhm.
W tej chwili najważniejsze jest podjęcie uchwały o przystąpieniu, czyli o możliwości rozpoczęcia prac projektowych. Ja zobowiązuję się niezwłocznie poinformować członków Rady Gminy i Pana Przewodniczącego oczywiście również o zarówno formie czy sposobie finansowania tych wszystkich trzech uchwał, jak i tego pojęcia. Natomiast czytając literalnie, dopuszcza się etapowanie procedury planistycznej. Ja to rozumiem, że można po prostu po rozpoczęciu nie musimy od razu w całości przeprowadzać całej procedury, tylko możemy rozpocząć, a potem odłożyć w czasie tak, żeby za jakiś czas dalej do tego wrócić.
Rozumiem, tylko moje pytanie, nie wiem, czy zostało zrozumiane, no, dotyczy tego, że wcześniej chyba takich zapisów nie było. Czy to jest...
Nie zwracałem uwagi, powiem szczerze, więc...
Okej, dobra, dobrze, ja dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos? W sprawie tej uchwały myślę, że jak było ogólnie w sprawie trzech, to też można by. Tak, pani Teresa Adamka?
Witam wszystkich serdecznie. Moje pytanie jest takie, czy te uchwały są aż tak ważne, że my zwoływaliśmy sesję nadzwyczajną, bo to nie mogło do września poczekać?
No ważność ta sesja nadzwyczajna wynika właśnie z tej ustawy, która wyszła i nowa ustawa jest.
Ustawa nowa.
I prezydent podpisał tą ustawę, tak jak tutaj pan kierownik mówił, końca lipca jakoś chyba, tak?
25 lipca prezydent podpisał uchwałę, projekt ustawy o zmianie ustawy o zagospodarowaniu przestrzennego.
25 lipca.
Ta ustawa wprowadza radykalne zmiany od dnia wejścia do, tam rozłożone jest też na etapy, niektóre zakresy są do 2025 roku, natomiast wprowadza Powiedziałbym, rewolucję w całym ustawie, w całym postępowaniu związanym z opracowaniem miejscowych planów. Nie ma już, nie będzie studium między innymi uwarunkowań, tak? Więc naprawdę jest to w cudzysłowie rewolucja i stąd te, jak powiedziałem, zadania, które mamy na dzień dzisiejszy do rozstrzygnięcia, do przystąpienia. Wiemy, że musimy, czy chcemy je rozpatrzyć, stąd ten wniosek. Ustawa od opublikowania wejdzie w życie 30 dni od dnia opublikowania. Jak powiedziałem, prezydent podpisał 25 lipca, do dnia dzisiejszego nie jest opublikowana, ale to może być każdego dnia. Jeszcze przed sesją publiczną.
Tak też to rozumiem. Byłem na takim, jak mówię, spotkaniu, które wprawdzie dotyczyło jednego tylko z tych projektów planu. Takie było uzasadnienie również i planistów, którzy oceniają tą nową ustawę właśnie jako taką bardziej restrykcyjną i utrudniającą procedowanie. W tych dwóch z tych trzech projektów no widzę takie zmiany dość kosmetyczne, które rozumiem. Trzeci jest, nie wiem, czy taką ścieżką musiałby być przeprowadzone. To jest jakaś nowość, o której się dowiedziałem dopiero teraz, nie dzisiaj, ale jak dostałem materiały na sesję. Ale jeśli Państwo pytają właśnie o to, dlaczego w takim trybie, to tak właśnie jest. Na takim spotkaniu byłem. Planiści też potwierdzają, że od momentu wejścia w życie tej ustawy będzie trudniej procedować plany, a tutaj ten przynajmniej jeden, o którym mówię, że byłem na spotkaniu, jest dość kosmetyczny. On dotyczy tych wiatraków, tej strefy, która jest i utrudnia jakby dysponowanie swoją własnością przez właściciela. Kolokwialnie mówiąc, właściciel nie może sprzedać swojej nieruchomości, bo jest to ten zapis, który jakby wyklucza tę funkcję, którą chciałby mieć właściciel i ewentualny nabywca, tak? Czyli tam jest mieszkaniowa, mieszkaniowo-usługowa, czy mieszkaniowo-turystyczna, jakoś tak, nie?
Tak, mieszkaniowo-usługowe.
Tak, usługowa, nie? Więc tą sprawę znam. Natomiast tam jest jeszcze ulica, ta leśna chyba, którą teraz mamy, tak? To wydaje mi się też jest jakiś, dotyczy tej drogi i to też jest jakaś pomyłka z dawnych czasów. Trzecia uchwała, to nie bardzo wiem. Chyba z tego samego powodu chcę przejść tą samą ścieżkę, jaką przyspieszoną, uproszczoną jakby, tak? Nic więcej nie wiem.
A jak do tego podchodzi Komisja Gospodarcza?
Komisja Gospodarcza nie zwoływała się ze względu na to, że jest to sesja nadzwyczajna. Więc nie było potrzeby i przy sesjach nadzwyczajnych nie ma zwoływania komisji.
Nie było czasu.
No są.
Jeśli tylko są tematy, które dotyczą danej komisji, to się komisja powołuje.
Czy są jeszcze jakieś pytania Państwa radnych? Nie widzę. Czy może pan kierownik, pan wójt chciałby coś dodać? Nie, dziękuję bardzo. W takim razie proszę o czytanie treści uchwały.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia 24 sierpnia 2023 roku o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego przy ulicy Leśnej we wsi Kopalino w gminie Choczewo.
Dziękuję bardzo i proszę o głosowanie. Proszę się zalogować. 12 głosów oddanych elektronicznie. Pani Sylwia Kapinowska głosuje za. To jest wśród tych 12 oddanych elektronicznie jest 11 za plus ten jeden ręcznie, to jest 11 za, dwa głosy są wstrzymujące się. Bez głosów przeciwnych stwierdzam, że projekt uchwały został przyjęty większością głosów, 11 za, przy dwóch głosach wstrzymujących się. I przechodzimy do kolejnego punktu. Projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulicy Wiejskiej we wsi Lubiatowo w gminie Choczewo. Proszę pan kierownik ponownie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt dotyczy zmiany wprowadzenia zmiany zagospodarowania przestrzennego w miejscowości Lubiatowo na terenie około 1 hektara. W zakresie na działkach, które Państwo tam macie określone, zaznaczone na załączniku graficznym. Na dzień dzisiejszy na tym terenie jest przeznaczenie zieleni krajobrazowej, tereny rolnicze. Celem przystąpienia do planu jest dopuszczenie funkcji turystyczno-rekreacyjnych. Na tym terenie obowiązują przepisy Nadmorskiego Obszaru Chronionego Krajobrazu. My wystąpiliśmy do wojewody o odstąpienie od też tego zapisu na tym terenie, gdzie jest rzeka Ciec Lubiatówka. I jak w poprzednim projekcie uchwały jest to przystąpienie, tak, do, które umożliwi, podjęcie uchwały umożliwia rozpoczęcie prac planistycznych. Tak jak powiedziałem, docelowo planujemy tam dopuszczenie funkcji turystyczno-rekreacyjnych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo radni mają jakieś pytania co do tej uchwały?
Skoro nie ma, proszę czytać nagłówek uchwały.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia 24 sierpnia 2023 roku o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulicy Wiejskiej we wsi Lubiatowo w gminie Choczewo.
Dziękuję bardzo i proszę o głosowanie Państwa radnych. 12 głosów elektronicznie oddanych, z tego 10 jest za, plus pani Sylwia Kropiłowska za, to jest 11 głosów za, 2 głosy wstrzymujące się. Stwierdzam, że projekt uchwały został przyjęty większością głosów, 11 głosów za, przy 2 głosach wstrzymujących się. I punkt czwarty. Projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentu wsi Kieszkowo przy Ambonach 2 w gminie Choczewo. Pan kierownik Marcinkiewicz, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na terenie, gdzie obowiązuje uchwała z 2008 roku, plan tak zwany przy Ambonach, był wcześniej zapis, dotychczas obowiązuje jeszcze zapis wyznaczający w tym planie granice potencjalnego akustycznego oddziaływania planowane niegdyś w sąsiadującym planie wiatraki w Osiekach, zakazu zabudowy mieszkaniowej i usługowej na tym obszarze ze względu na sąsiedztwo farm wiatrowych. Decyzją Sądu Administracyjnego z ubiegłego roku sąd uchylił te zamierzenia planistyczne, stąd jest możliwość zmiany istniejącego planu, który w konsekwencji będzie dopuszczał możliwość zabudowy na całym tym terenie, który Państwo widzicie, jest zaznaczony w załączniku graficznym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Proszę o czytanie tytułu uchwały.
A czy ja mogę zabrać głos, bo chciałem zabrać...
Przepraszam, nie zauważyłem. Oczywiście, że pan wójt może zabrać zawsze głos, jeżeli pozwolę.
Mogę jednak? Bo się zgłaszam, to myślałem, że mogę.
Przepraszam, nie zauważyłem. Po prostu nie zauważyłem.
Dobrze. Słuchajcie, problem polega na tym, że dlaczego sąd? Ponieważ jak te plany, które jak wiecie w całej gminie, tutaj w tej części północnej były dla 30 chyba 3 wiatraków, my nie możemy sami zmieniać żadnych planów, dlatego tego właściciela gruntu poprosiliśmy, żeby poszedł do sądu, jeżeli sąd wyda wyrok, bo w innym przypadku ci właściciele, którzy mieli ten plan, mogliby nas zaskarżyć o odszkodowanie. Dlatego odbyło się to przez sąd.
Dziękuję bardzo. Korzystając z obecności pana wójta, chciałbym ponowić swoje pytanie, które było, zanim pan wójt tu przyszedł, dwa pytania w zasadzie o sposób finansowania tych planów, wszystkich trzech, oraz o wyjaśnienie sformułowania, co znaczy etapowanie procedury planistycznej.
Akurat jeżeli chodzi o etapowanie, to nie wiem, o co chodzi, natomiast jeżeli chodzi o finansowanie, to Urząd Gminy finansuje robienie planów. Korzystamy często z pieniędzy, które w ramach darowizny wpływają do gminy i te pieniądze też wykorzystujemy do robienia planów.
Czyli wpłaca darowiznę, prawda? Wpłaca darowiznę wnioskodawca i z tych pieniędzy gmina robi ten plan, rozumiem.
Ja powiedziałem, że albo to jest w części darowizną, albo w całości, to różnie bywa. W tej chwili tutaj akurat do tego się nie mogę odnieść. Akurat ten plan, to ten pan z racji tej całej procedury sądowej, on powiedział, że on to sfinansuje.
Ten plan tak, ale to są trzy plany, które są trochę dla mnie też zaskoczeniem, bo był tylko jeden, na którym, jak już wcześniej mówiłem, byłem na spotkaniu. Natomiast pytanie jest istotne, panie wójcie, bo przez wiele lat zawsze jak pytaliśmy o finansowanie planów, to odpowiadano nam, że to robi darczyńca, że gmina nie, bo nie ma pieniędzy. I tak to było, teraz jest trochę inaczej, jak widzę. Dziękuję bardzo. Czy państwo radni chcieliby zabrać głos jeszcze? Nie. W takim razie proszę o odczytanie nagłówka uchwały.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia 24 sierpnia 2023 roku o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentu wsi Kieszkowo przy Antonach 2 w gminie Choczewo.
I proszę Państwa o głosowanie. Głosów oddanych elektronicznie 12, z tego 10 jest za, 2 głosy wstrzymujące się. Pani Sylwia Pepilowska głosuje za. Więc jest głosów 11 za, 2 głosy wstrzymujące się, bez głosów przeciwnych. Stwierdzam, że projekt uchwały został przyjęty większością głosów 11 za, 2 i 2 głosy wstrzymujące się. W ten sposób wyczerpaliśmy porządek dzisiejszej sesji. Ja trochę chciałbym wykorzystać, nie ma takiego zwyczaju, ani takiej potrzeby, ani takiego przepisu, który by pozwalał mi, że tak powiem, wnioski, tutaj wnioski i uwagi, taki punkt wprowadzić. Ja bym chciał Państwa prosić tylko o, gdybyście Państwo chcieli, <clears throat> w Dorzeczu Łeby jesteśmy na etapie Pisania strategii i chciałbym Państwa prosić, bo zależy nam bardzo, <clears throat> przepraszam, na tym, żeby wypełnić ankiety, które służą do opracowania tej strategii. Jeśli ktoś z Państwa chciałby, to ja tutaj mam druki, jeśli nie, to są na stronie. Bardzo nam zależy, żeby tych opinii było jak najwięcej, bo to jest ważne dla strategii. Także jakby ktoś chciał, prosiłbym, tutaj w druku można by do poniedziałku do pani Julii złożyć albo do mnie, <clears throat> przepraszam, albo elektronicznie na stronie LGD Bożyczołek. To ja myślę, że tyle. <clears throat> Przepraszam bardzo, mam jakąś chrypkę. Skoro został wyczerpany porządek obrad, zamykam 67. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Choczewo. Dziękuję wszystkim za uwagę. <clears throat>